A, no może ostatnio nie zrobimy za dużo, ale teraz zrobię coś więcej. Nie wiem jak wy, ale ja jakoś tego nie widzę. Moim celem było zaatakować Etrurię, mimo że mieli sojusz z Kartaginą, Kartagina była na wojnie w Hiszpanii. My po prostu was zaatakujemy i tyle. O, 7000 tam na górze się ich uzbierało. Trzeba szybko. Najpierw jakieś 2000 ludzi z ziemi zniknąć, a teraz pola na większą bitwę. Gramy z nimi w ciuciu babka, oni tu już poszli. O hell na, tak się z Rzymem nie będziesz bawić. Damn, Kartagina. 5000 osób z Kartaginy to aż przyszło. Witam w Rzymie, Kartagino. W miejscu, w którym przeciwnicy umierają. Hell yeah! Dali mi statki. Tacy mili ludzie.
Z faktu, że sojusznicy Etrurii dosyć szybko przyjechali na pomoc i ich siła się strasznie zwiększyła, poszedłem na pokój.
Well, pierwszą wojnę wygraliśmy, jak miło. To wyście mi dali armię. Podpiszę z wami sojusz? Jasne. Odblokowałem w technologii profesjonalną armię. Sprawia, że mogę stworzyć takie prawo jak Punic Reforms. Pozwala nam stworzyć legiony rzymskie w Italii.
Zatem po szybkim kaleczeniu tłumaczenia angielsko-polskiego,
Zanim pójdziemy na wojnę, niech te legiony się ogarną moralnie.
po tym możemy iść na kolejną wojnę. Wrzuciłem tam całą swoją armię i to się stało.
Dobra, wy tam się bijecie na jakiejś śmiesznej bitwie, bitewce. A że ja przegrałem? O hell na. Zajmijcie inne porty. Możecie się rozdzielić. To też jest port, nie ma problemu. Legiony rzymskie, ich pierwsza bitwa. Okej, wygrana przynajmniej. Jo, wygrana. Jak ja lubię wygrywać.
Po wygraniu jakże tej prostej wojny stwierdziłem, że skoro i tak mam wystawioną armię, to możemy pójść na kolejną wojnę.
Zatem mamy tutaj Defensive League. Tutaj na południu od nas, więc...
Ta wojna na początku nie była za piękna.
We were defeated! Biegnij, zanim oni wbiegną we mnie. Ej, co tam 4000 ludzi robi? Idźcie tam. O, złapiemy ich w bitwie. A, nie mieli aż tak dużych strat. Wygraliście? No to cofnij się do tych jednoprowincjówek, przydałby się je zniszczyć. Daję, kolejna wygrana. Ale teraz tam jest ich armia, więc trzeba tam biec. Za niedługo! Co się stanie? Bro, oni uciekają. My straciliśmy więcej osób tak właściwie. Powinna być łatwo wygrana. Wygrana była łatwa, tak, ale nie do końca w stratach nie wyglądała na taką. Tu jest 8000 ludzi, helna. Zdobyć to i to zrobić szybko.
Szybkie to nie było, ale przynajmniej przygarnęliśmy kawałek ich terenów.
To wezmę to, co mogę. Reszta armii, rozejść się, legiony do Rzymu.